No i witam Was, moi kochani, na ostatniej części. Mam nadzieję, że mnie dobrze widać tym razem. Słuchajcie, co robimy? Nie trzeba ćwiczyć oczywiście z butelką, bo proponuję teraz wyciągnąć butelkę z plecaka. Można ćwiczyć bez butelki. Ja wyciągnąłem sobie to obciążenie, żeby było wygodniej. Co robimy? Robimy coś takiego, że noga i ręka, zobaczcie, moja lewa ręka i lewa noga jest wyprostowana, prawa noga jest ugięta. Co się teraz będę starał zrobić? Będę starał się oderwać prawą łopatkę od ziemi 10 razy, później będzie zmiana rąk i nóg. Robimy powoli, czyli moją prawą ręką staram się oderwać moją łopatkę, prawą też. I do góry. Raz. Ale robię to do góry, nie robię tego na bok, tylko do góry. 2, 3, 4, broda bliżej mostka. 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Zmiana ręki. Teraz prawa noga jest wyprostowana, prawa ręka leży z boku, trzymam w lewej ręce i lewą łopatkę odrywam do góry. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Uwaga, odkładamy wodę. Plecy proste, nogi w powietrzu i przyciągamy nogi do siebie. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeszcze 5, jeszcze 4, jeszcze 3, jeszcze 2, jeszcze 1. Chwila przerwy. Rozluźniamy się i zaczynamy zaraz drugą serię. Można się napić wody. Dobra. Seria numer 2. Mam nadzieję, że jesteście gotowi. Obciążenie lub samą rękę bez obciążenia trzymam w prawej ręce. Lewa ręka z boku. Lewa noga wyprostowana. I idziemy. Raz, 2, 3, 4, 5. Odrywam łopatkę. 6, 7, 8, 9, 10. Zmiana ręki. Lewa ręka wyprostowana. Lewa noga ugięta. Prawa noga i prawa ręka wyprostowana. I jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i 10. Odkładamy ciężar. Plecki proste. Można się oprzeć. Oczywiście wersja trudniejsza, bez oparcia. 15 razy. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 30 sekund przerwy i przed nami trzecia, ostatnia seria. Jak idzie? Mam nadzieję, że dobrze. Jeżeli komuś jest za ciężko, robi to bez obciążenia. Jeżeli ktoś potrzebuje dłuższej przerwy, to pauzuje i robi sobie dłuższą przerwę. Słuchajcie, najważniejsze jest wasze zdrowie. Pamiętajcie o tym. Jedziemy. Trzecia, ostatnia seria. Prawa ręka u góry. Lewa noga wyprostowana, lewa ręka wyprostowana, prawa noga ugięta w kolanie. I jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odrywam prawą łopatkę. 6. Wydech przy podnoszeniu. I 10. Zmiana ręki. Lewa ręka u góry, prawa prosto, prawa noga prosta, lewe kolano ugięte. I jedziemy, lewą łopatkę odrywamy. Od ziemi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i 10. Ciężar ostrożnie odkładam z boku. Plecy proste. Brzuch napięty. I jedziemy. Nogi do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jeszcze 5, jeszcze 4, jeszcze 3, jeszcze 2, jeszcze 1. I uwaga, niespodzianka od pana Tomka. Co by nie było, bierzecie swoje butelki, plecaki, wąski chwyt, łokcie przy ciele i do góry pompujemy. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Prawa ręka. Raz, dwa, przy ciele, łokieć jest przy ciele. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeszcze 5, jeszcze 4, jeszcze 3, jeszcze 2, jeszcze 1. Zmiana ręki.
I jedziemy dalej. Raz, dwa, łokieć przy ciele. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeszcze 5, jeszcze 4, jeszcze 3, jeszcze 2, jeszcze 1 i ostatnio. Mamy to, moi drodzy. Mam nadzieję, że podołaliście, że Wam się podobało. A na następnym WF-ie pokażę Wam, jak możemy wykorzystać Wasze krzesła, pufy podczas WF-u w domu. Widzimy się jeszcze w tym tygodniu. Myślę, że najłatwiejszym sposobem będzie subskrypcja mojego kanału na YouTube. Będziecie wtedy zawsze na bieżąco. Dlatego łapka w górę, subskrybujcie mój kanał. Widzimy się na następnym WF-ie. Trzymajcie się, dużo zdrowia dla Was.